Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj opowiem Wam, co się będzie znajdowało na tym kanale, na którym teraz nagrywam, oraz polecę Wam kanały do subskrypcji. Tak więc zapraszam do oglądania, ale zanim to, zasubskrybujcie ten kanał z dzwoneczkiem tam na dole oraz dajcie łapkę w górę, jeżeli Wam się film spodobał. A teraz zapraszam do oglądania dzisiejszego filmu. Tak więc zacznijmy od początku. Na tym kanale ogólnie będą się pojawiać takie filmy jak vlogi z wycieczki, ze spaceru różnego rodzaju, na przykład też po lesie i nie tylko. Oczywiście będą superowe filmy, więc zapraszam do subskrypcji tego kanału oraz oczywiście z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych fajnych, dobrych filmów. Oczywiście jak chodzi o takie wycieczki jak na przykład za granicę, czy po prostu na przykład ze Śląska nad morze, czy w góry, to będzie rzadziej. Ale oczywiście będą też takie vlogi z jazdy na rowerze. Tak więc trochę filmów takich, trochę filmów takich. Tak więc teraz przechodzimy do następnych kanałów, jakie ja Wam polecę. Pierwszym takim kanałem jest Mr. Łoś, czyli mój kolega. On czasami do mnie będzie przyjeżdżał, a czasami ja do niego. I wtedy, kiedy my się spotkamy, nagramy razem wspólny film. Jeden film na mój kanał, jeden film na jego kanał. A jeszcze jest jeden kanał, nasz wspólnym będzie ten kanał. Na razie zbieramy subskrypcje, więc jeżeli zbierzemy ileś tam subskrypcji, wtedy zaczniemy nagrywać razem wspólnie na ten kanał filmy. A o jaki kanał chodzi? No to Mighty Team. Na kanale Mighty Team będzie ja oraz Mr. Łoś, czyli właśnie mój kolega. Oczywiście zobaczcie sobie na kanał Mr. Łoś, tam też są bardzo dobre filmy. A jakie filmy? No to już wam mówię. Tam są takie filmy jak vlogi z życia i ogólnie vlogi też z podróżowania i nie tylko. Tak więc, żebyście się przekonali, sprawdźcie sobie ten kanał i sami się przekonacie, jakie są to dobre filmy. A teraz przechodzimy do ostatniego kanału, jakim jest Szymlix. Na kanale Szymlix to jest mój znajomy. Oczywiście on ma chyba tam, nie wiem ile ma lat, to jest nieważne, ale sobie wejdźcie na kanał Szymlix i tam są takie vlogi i nie tylko, czyli takie vlogi z życia oraz gry. Oraz gry będzie nagrywał właśnie na tym kanale Szymlix. Tak więc zapraszam do subskrypcji tych wszystkich kanałów, jakie Wam się tutaj wyświetlają. Oraz jeszcze jeden kanał, na którym nagrywa właśnie też Mr. Łoś, to jest K4. Na kanale K4 będą ogólnie vlogi czasami, ale i też będą live'y prowadzone właśnie przez niego. Tak więc, jeżeli Was zaciekawiły te wszystkie kanały, jakie się tu wyświetlają, to zapraszam do subskrypcji właśnie tych kanałów. No i dajcie łapkę w górę pod tym filmem oraz pod tymi filmami na tych kanałach. Więc jeżeli Wam się film spodobał, to dajcie łapkę w górę, a ja się żegnam z Wami. Widzimy się w następnych vlogach i filmach, więc żegnam się z Wami. Cześć.